Witajcie kochani, zgodnie z tradycją zapraszam Was na sierpniowe inspiracje i gadżety i zacznę od rzeczy, którą zapowiadałam już w poprzednim filmie, czyli od depilatora. Ehm, tak, to jest produkt, który mówiąc szczerze długo zastanawiałam się, czy w ogóle umieścić w tym filmiku, dlatego że to nie jest do końca tak, że ja jestem na maksa zachwycona używaniem tego, bo e, no co tu dużo mówić, boli jak cholera. Po prostu boli tak, że naprawdę przynajmniej za pierwszym razem właśnie, albo jeżeli wracam do niego po długiej przerwie, no to muszę to czasami robić na raty, bo nie jestem w stanie zdzierżyć takiej ilości bólu naraz. Ja mam depilator Braun Silk-epil pięć. On ma niby jakieś tam masujące nakładki, ale mówiąc szczerze, niekoniecznie uważam, żeby to <laughs> jakoś specjalnie pomagało. Jest też w środku taka kieszeń em, z takim wkładem żelowym, który możemy włożyć do lodówki czy tam do zamrażarki na jakiś czas e, i niby pomagać sobie e, przy depilacji tym właśnie wkładem chłodzącym, ale dla mnie efekt był wręcz odwrotny, bolało mnie jeszcze bardziej, dlatego totalnie zrezygnowałam z używania tego i używam samego depilatora. Tak jak mówię, boli strasznie, natomiast no niestety albo stety muszę docenić fakt, że efekt jest naprawdę widoczny i jest dużo trwalszy niż przy używaniu maszynek. Ja nigdy nie stosowałam wosku na tak rozległą powierzchnię, więc nie wiem. Wydaje mi się, że to może być, efekt jest podobny, troszeczkę inaczej się to stosuje i może troszeczkę dłużej to trwa, chociaż też nie wiem. Natomiast nie wiem, jak to porównanie cenowe wychodzi z woskiem, bo depilator kupujemy raz, wosk trzeba kupować e, tak naprawdę co dwie, trzy aplikacje z tego co kojarzę. E, I do depilatora nie musimy wszystkich włosów tak mocno zapuszczać, jeżeli mamy tam jakieś pojedyncze, to on też bardzo fajnie to wychwyci, e, przynajmniej ten, tak więc ja generalnie z efektu jestem niesamowicie zadowolona, natomiast e, sam ból i to, że oczywiście pojawia mi się potem podrażnienie, bo to jest normalne, w końcu wyrywamy włosy z cebulkami, e, no to już nie jest takie fajne, no ale wydaje mi się, że żadna metoda w przypadku depilacji nie jest idealna. Tak więc ja niesamowicie byłam zadowolona z tego efektu i dlatego po długich przemyśleniach zdecydowałam się umieścić ten produkt w, w, w inspiracjach i gadżetach, ale jeżeli jesteście mało odporne na ból i nie będziecie w stanie się przekonać do tego, żeby tego produktu używać, bo ja też ze sobą walczyłam bardzo długo, no to nie polecam, bo naprawdę nie będę was oszukiwać, to boli. Jeżeli chodzi o zapach i świeczkę w tym miesiącu, to um, na wyróżnienie zasłużyła świeczka, którą dostałam od moich znajomych z Irlandii, czyli ta e, Vanilla e, Ylang Ylang z Primarka. E, I mówię wam, że po prostu jestem niesamowicie zaskoczona tym, jaką jakość ma ta świeczka, w sensie takim, jak ona długo się pali i jak mocno intensywnie pachnie, bo tego się naprawdę po niej nie spodziewałam. Tak więc, tak jak mówię, jeżeli, mm, tak jak mówiłam w, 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 tej, w tym odcinku prezentowym, jeżeli macie gdzieś Primarka i wyhaczycie te świeczki w puszkach, to zdecydowanie wybierzcie sobie jakiś zapach, który, który do Was przemówi i spróbujcie, bo za taką kasę to naprawdę to byłby grzech nie spróbować, a uwierzcie mi jako świeczkomaniacz, świeczkomaniaczce, że ta świeczka jest naprawdę warta spróbowania. E, jestem z niej niesamowicie zadowolona i e, naprawdę dlatego zdecydowałam się ją tutaj umieścić, bo stwierdziłam, że szkoda by było o niej nie wspomnieć, tym bardziej, że naprawdę kosztuje niedużo. Kolejnym produktem, e, który był moim ulubieńcem, jest case na telefon. Etui na telefon, jakkolwiek to nazwiecie, to nie może być za bardzo etui, no nie ma takiego dobrego polskiego słowa, e, mówiąc szczerze, na ten przedmiot, dlatego zostańmy przy case'ie, pomimo że wiem, że wiele z Was nie lubi tych angielskich wstawek. E, natomiast tak jak Wam mówiłam, e, ja kiedyś Wam pokazywałam etui na e, mojego Kindla, które jest spersonalizowane. E, I mówiłam Wam, że będę zmieniała telefon i jak ten telefon zmienię, to będę chciała sobie również spersonalizowanego case'a na ten telefon zrobić. No i nowy telefon już mam, w związku z czym mam też nowego case'a, który jak widzicie jest w stu procentach oleśkowy. <laughs> Jest z niebieskimi ele- elementami, z moim nickiem. E, I e, wykorzystałam tutaj jeden z banerów, który kiedyś funkcjonował na moim blogu, blogu i wydaje mi się, że idealnie się e, na tego case'a e, wpasował. E, tak jak i poprzednim razem robiłam to przez stronkę caseable kropka com, jeżeli to się tak czyta, wszystko będziecie mieć na dole, jeżeli macie ochotę. E, I naprawdę jestem niesamowicie z tego, z tego case'a zadowolona, dlatego że tak jak Wam mówiłam już ostatnio, ja mam fobię ostatnio na punkcie tego, żeby kupować e, obudowy do <laughs> telefonów i mam ich już kilka. To jest chyba taki początkowy, po prostu po, początkowy zachwyt nad, nad nową zabawką. No ja jestem w tych, pod tym względem jestem po prostu jak facet. Oni też się jarają swoimi nowymi zabawkami i ja też. Dlatego kupuję nowe ubranka i bardzo mnie to cieszy i dlatego ten postanowiłam wyróżnić, bo jest taki najbardziej mój i taki najbardziej spersonalizowany. I tak naprawdę w zeszłym miesiącu e, korzystałam z niego e, najczęściej. E, dobrze, co my tu jeszcze mamy? W tym miesiącu wyjątkowo chciałabym Wam pokazać, e, wyjątkowo, nie wyjątkowo, po prostu chciałabym Wam pokazać ciuchy i akcesoria, które najbardziej mnie cieszyły w zeszłym miesiącu. E, I przede wszystkim, jeżeli uważnie mnie oglądacie, to na pewno zauważyliście, że często nosiłam tą bransoletkę. To jest taka koralowa, neonowa bransoletka e, z Goti. Mówiąc szczerze, nie wiem, jak jest z dostępnością jej na chwilę obecną, bo wiem, że był problem z, z dostaniem tego koloru i w ogóle z dostaniem pasteli, ale próbujcie, możecie się zapytać, jeżeli akurat ten kolor Wam się podoba. Były też różowe, mm, takie jaśniejsze, ciemniejsze, chyba fiolet, też nie do końca pamiętam, ale naprawdę jestem niesamowicie zadowolona z, właśnie z tej bransoletki, dlatego że ona daje taki fajny akcent kolorystyczny do całego stroju i nawet bym się nie spodziewała, że kiedyś będę tak chętnie nosiła neony. No i tym e, takim ulubionym ciuchem to pewnie nie zaskoczę Was, bo pokazywałam Wam się w nim, w, w nim kilka razy, chociażby na Instagramie.
E, bo ostatnio w ogóle jakoś nie wiem czemu, ale zapragnęłam bycia szafiarką. <laughs> Tak, możecie się śmiać ze mnie, ja się sama z siebie śmieję, jak sobie strzelam te em, tak zwane samojebki w, w lustrze, ale to nawet dosyć zabawne jest, powiem szczerze, mam ubaw po pachy. I e, <laughs> bardzo często nosiłam właśnie ten sweter z Sheinside, który wam pokazywałam w haulu. Jest niesamowity, po prostu niesamowicie e, mi się spodobał, niesamowicie dobrze się w nim czuję, w tym, w tym, w tym zestawie kolorystycznym. Jak widzicie, on jest ombre. Ja go miałam na sobie w, w moim haulu e, właśnie w, w sierpniu, więc jeżeli chcecie zobaczyć, to ja wam go podlinkuję. Jest naprawdę e, miękki, wygodny, oczywiście jest troszeczkę przezroczysty, tak samo jak i ten, który mam na sobie, który notabene też jest Sheinside. E, one są w podobnej, e, w podobnym, w podobny sposób zrobione, tylko że ten już nie jest ombre, jest jednokolorowy. I e, one są troszeczkę przezroczyste, dlatego dobrze pod nimi jest coś mieć, ale generalnie no tak fajnego i tak wygodnego swetra to ja dawno nie miałam, naprawdę jestem zachwycona, zachwycona naprawdę i dlatego postanowiłam, że muszę wam o nim powiedzieć w inspiracjach i gadżetach. I to jest chyba wszystko, jeżeli chodzi o takie rzeczy, które chciałam wam pokazać. Teraz pogadamy sobie o tych takich właśnie e, inspiracjach kulturalnych. E, jeżeli chodzi o muzykę, to mam dla was trzy piosenki, z czego dwie <laughs> będą polskie. E, pierwszą piosenką jest e, LemON i Nice. Ja wiem, że ja jestem może troszeczkę do tyłu z tym wszystkim, no ale bywa. To jest piosenka, którą zaczęłam słuchać dosłownie... No. To jest piosenka, którą zaczęłam słuchać dosłownie tuż przed tym, jak powiedziała o niej Paula Boogie Silver w, w poprzednich ulubieńcach, dlatego stwierdziłam, że nie będę też um, wtedy mówiła o niej, bo słuchałam jej po prostu za krótko. Natomiast teraz słuchałam jej cały miesiąc non-stop i uwielbiam. To jest taka piosenka, która e, nie wiem, bo ona ma taki specyficzny tekst, który daje nam troszeczkę do myślenia, przynajmniej mnie. No i ja po prostu bardzo ją lubię. Jeżeli jeszcze nie słyszeliście, w co wątpię, to koniecznie musicie posłuchać. Ja tradycyjnie zawsze linki do wszystkich piosenek zostawiam wam na dole. Drugą piosenką, którą bardzo lubię, zresztą jak usłyszycie tytuł, to będziecie wiedzieć, dlaczego nie mogłam jej nie polubić, ale to nie jest tak, że ją lubię, dlatego że ona ma taki tytuł. To jest piosenka jednej z sióstr Sistars, Natalii, która ma chyba teraz ksywkę Natu, i piosenka nazywa się Niebieski. Również jest to bardzo fajna piosenka, taka e, spokojna i nic takiego umpa umpa w ogóle, nic w tym klimacie, żeby nie było. Um, tylko właśnie też coś takiego do przemyśleń, do spokojnego wieczoru przy lampce wina albo do czytania książki, bo ja na przykład nigdy nie czytam książek w ciszy, tylko zawsze muszę mieć coś włączone. Um, tak więc strasznie, strasznie lubię tę piosenkę, no i mam też duży sentyment do Sistars, bo e, kiedyś słuchałam dziewczyn naprawdę bardzo, bardzo dużo. E, I trzecia piosenka to już jest troszeczkę inna e, kategoria, bo to jest pewnie znana wam wszystkich i znowu jestem strasznie do tyłu, ale prawda jest taka, że w tym <laughs> miesiącu dopiero słuchałam jej tak intensywnie. Chodzi mi tutaj o Blurred Lines. To jest piosenka, która ma dwie wersje teledysku, z czego jeden jest bardziej kontrowersyjny, bo panie biegają tam topless i w stringach.
I e, piosenka jest bardzo zabawna i generalnie bardzo nastraja mnie optymistycznie, przynajmniej jest taka, e, nie jest to umpa umpa, ale jest to jednak mimo wszystko żywsza muzyka niż to, co, o czym opowiadałam wam przed chwilą. E, tak więc zdecydowanie e, posłuchajcie sobie tych trzech piosenek, jeżeli jeszcze ich nie słyszeliście, bo to byli moi zdecydowani fawory-, faworyci, jeżeli chodzi o przekrój e, całego e, sierpnia. Mm, jeżeli chodzi o obrazki natomiast, to chciałabym wam e, polecić, e, może tak, zacznijmy od serialu. W lipcu wrócił e, mój ukochany serial, czyli Suits, Suits, obie wersje są poprawne. Jak wiecie, kocham, kocham ten serial i po prostu co środę rano wstaję i oglądam <laughs> najnowszy odcinek, o czym też zawsze wam mówię przez Facebooka albo przez Instagrama, bo e, naprawdę, no... Dawno żaden serial mną tak nie zawładnął, nawet chyba na Glee nie czekałam z takim, z takim zniecierpliwieniem, jak właśnie czekam na, na Harveya i na Mike'a. E, tak więc jeżeli jeszcze nie widziałyście, to e, serdecznie wam polecam ten serial, bo jest po prostu bombastyczny e, i ja go poznałam dzięki Gosi Creme de la Creme, którą pozdrawiam serdecznie i którą mam nadzieję, że niedługo wróci do, na, do nagrywania, bo tęsknimy za, tęsknimy za jej zwariowanymi filmami. Gośka, mamy cię na oku. Um, tak więc no, jeżeli chodzi natomiast o filmy, to tutaj są dwa filmy, ale tak naprawdę to jest, nie wiem, czy mogę to nazwać sequelem, bo to są jakby pierwsza i druga część, gdzie pojawiają się ci sami bohaterowie i to jest Trzy metry nad niebem i Tylko ciebie chcę. O trzech metrach nad niebem, żeby obejrzeć ten film, ja już się zastanawiałam długo, bo migał on mi gdzieś tam na Kinomaniaku czy gdziekolwiek indziej. Natomiast no, nigdy nie zdecydowałam się go obejrzeć, dopóki moja znajoma Iza, którą również pozdrawiam, bo też mnie ogląda, nie namówiła mnie do tego, żebym sobie zobaczyła ten film, zachęcając mnie stwierdzeniem, że główny bohater jest ciasteczkiem. No i faktycznie jest. To jest akurat mój typ faceta, ja lubię brunetów, tak więc zdecydowanie. Um, I e, film dlatego mnie na, nie przyciągał, dlatego że ja generalnie boję się oglądać innego kina niż kino amerykańskie. Jakoś nie wiem, lepiej mi się ogląda filmy, w których e, rozumiem, co mówią główni bohaterowie, bo przeważnie są to filmy z napisami. Nie muszę się wtedy skupiać tak za bardzo na tych napisach, tylko ewentualnie coś tam sobie zerkać, a tak naprawdę słuchać filmu i tego, co mówią. No jeżeli jest to inne, inne kino, no to już tego po prostu nie ma, bo nie rozumiem e, tego, co mówią bohaterowie, dlatego się obawiałam, ale przełamałam się i e, też w zeszłym miesiącu uświadomiłyście mnie, że ten film ma też drugą część, dlatego drugą część sobie obejrzałam. Oczywiście na obu częściach ryczałam jak nienormalna, bo jak to ja. E, naprawdę są to fajne, poruszające filmy, też takie dające do myślenia. Nie będę wam opowiadać w ogóle historii, generalnie oczywiście są to filmy o miłości, no bo jak żeby inaczej. E, natomiast złóżcie sobie elementy układanki do kupy i wtedy będziecie wiedziały, czy chcecie to oglądać, e, czyli przystojny główny bohater, e, miłość, płacz e, i refleksję.
Czegoś chcieć więcej na samotny wieczór. <laughs> Dobra, zabrzmiałam trochę żałośnie, takie w stylu Forever Alone. E, dobra, koniec tego dobrego. To są wszystkie moje inspiracje i gadżety z sierpnia. Nawet dosyć dużo tego wyszło, nie spodziewałam się, ale mam nadzieję, że się Wam podobało. Oczywiście czekam na Wasze komentarze i to, co Was inspirowało i na Wasze dalsze polecenia, bo jak widzicie, korzystam z nich, a przynajmniej się staram. A dzisiaj dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!